Zmarszczki na czole, kurze łapki, worki pod oczami. Ja też. I wiem, jak to potrafi wpływać na mnie. Ale znalazłam coś naprawdę, co działa. Ten krem ma żelowo-kremową konsystencję i ekstrakt z planktonu. Cześć, jestem Aga. Dzielę się z Tobą moimi tipami, jak dłużej zostać młodą. Po czterdziestym roku życia każda z nas znajduje każdego dnia jedną zmarszczkę więcej, ale to nie znaczy, że w sposób naturalny nie możemy z tym walczyć. Zaobserwuj mnie, a podzielę się z Tobą moimi tipami, w jaki sposób ja to robię. I to właśnie w tym momencie, kiedy nałożyłam krem, który prasuje zmarszczki. Wiem, że każdego dnia, kiedy wstajemy, widzimy jedną zmarszczkę więcej przy oku, przy ustach, na czole. I wiem, że w pewien sposób na nas, kobiety, to wpływa bardzo negatywnie. Ale dzisiaj Ci zdradzę sekret, jak możesz uniknąć właśnie tych zmarszczek tak zwanym prasowaniem zmarszczek. Ja już sobie przygotowałam moją skórę, zrobiłam moje skincare, czyli nałożyłam, y, krem pod oczy, nałożyłam serum, nałożyłam krem nawilżający i teraz nałożę krem, który mi wypełni te zmarszczki. Będziesz mogła widzieć to po prostu na żywo, jak te moje zmarszczki tutaj koło oka w mgnieniu oka się wypełnią. Ta malutka saszetka, która zawiera krem w postaci żelu, ja zaczynam już tu od początku oka i widzisz, nie rozcieram, ale wklepuję, koncentrując się właśnie na tych konkretnych obszarach. Ten krem wypełnia i wygładza zmarszczki, a do tego stymuluje kolagen i nawilża intensywnie. Efekt? Skóra wygląda młodziej, bez filtrów. Używaj na czystą skórę, tak jak już powiedziałam wcześniej. Użyj też kremu nawilżającego i kremu pod oczy. I potem nałóż ten krem. To są efekty nałożenia kremu z planktonem. Ja na to wołam żelazko. I to mamy efekt po pięciu minutach. Jeżeli będziesz używała regularnie tego kremu, przynajmniej przez